Zwyciężała w meczu. Czy tak będzie w tym wyścigu? W kasku białym Mikołajczak, w niebieskim Protasiewicz, w żółtym Baliński i w czerwonym Grzegorz Walasek. A więc zawodnicy młodzieżowi obu ekip spotykają się tradycyjnie według nowej tabeli biegów w siódmym wyścigu każdego spotkania. Taśma w górę i kto najlepiej spośród młodzieżowców? Piotr Protasiewicz, Damian Baliński. Piotr Protasiewicz wyjdzie na prowadzenie, za nim Leszczynianie. Damian Baliński i Robert Mikołajczak. Stawkę zamyka Grzegorz Walasek. Prowadzi Piotr Protasiewicz. Znakomicie wyszedł ze startu, próbował walczyć z nim Damian Baliński. Nie udało się to. Pozostała trójka zawodników bardzo blisko siebie. Na razie teraz atak Grzegorza Walaska. On wychodzi na trzecią pozycję. Stawkę zamyka teraz na ostatnią pozycję. Spadł Damian Baliński. Drugi jedzie Robert Mikołajczak. Prowadzi Piotr Protasiewicz. Piotrek jedzie spokojnie. Bardzo dobrze wykorzystał znakomity start. I chyba już nic się nie zmieni w tym wyścigu, choć tam jeszcze próbuje walczyć o trzecią pozycję Damian Baliński, drugi Mikołajczak. Choć teraz do Mikołajczaka zbliża się nadzieja zielonogórskiego Speedwaya Grzegorz Walasek. Ostatni łuk i chyba zwycięstwem cztery do dwóch zakończy się wyścig młodzieżowców. Zwycięży Piotr Protasiewicz, choć do końca walczył Robert Mikołajczak. Trzy punkty Piotr Protasiewicz, dwa punkty Robert Mikołajczak, jeden punkt Grzegorz Walasek, bez punktu Damian Baliński. cztery do dwóch dla